Proszę zapiąć pasy na czas całego lotu kamery. Co my tu mamy? Nasz majestatyczny, zapyziały grajdoł. Jesteśmy tak nisko w łańcuchu pokarmowym, że to już podziemie. Żeby nie było, że ściemniam, oddam głos moim rodakom, którzy opowiedzą, jak jest. Co to jest?
Ale co? Kto to wie? Co to jest? Gdzie? Co? Gdzie? Gdzie? Co to jest? Hieny mogą przeszkodzić nam.
Wolna!
Kopcie tunel, kop-kopcie tunel. Nie słyszycie? Kopcie większy tunel. Kopcie tunel, kop-kopcie tunel. Hieny mogą przeszkodzić nam. Kopcie tunel, kop-kopcie tunel. Kopcie tunel, kopanie niech nie ustanie. Kopcie jeszcze szybciej, kop-kopcie tunel. Co to jest? Hieny mogą przeszkodzić nam.
Kop, kopcie, robiąc największy gest.
Nasze życie tunelem jest.
O kopaniu śpiewamy dziś. Ma kopanie do przodu iść.
Glina tu, mokry piasek tam. Wcale to nie przeszkadza nam. A kiedy koniec zaskoczy nas, to kopiemy kolejny raz. Kop! Kopcie tunel, kop, kopcie tunel. Kopcie tunel, słyszycie? Kopcie większy tunel.
Kopcie jeszcze szybciej, Co to jest?
kop, kopcie tunel. Hieny mogą przeszkodzić nam. Kopcie tunel,
Timon! Przepraszam, czy ktoś widział mojego syna? Jest tu gdzieś? Timon!
Kopcie tunel, kopcie tunel!
Wujku Maxie!
Au!
Spokojnie, to ja. Widziałeś Timona?